Siema widzowie, dopiero co zrobiłem nowe konto w Nullsie i tutaj nie będę niczego odbierał. Nigdy w ogóle nie nagrywałem Nullsa, ale tutaj niczego nie będę odbierał. Wszystko sam ręcznie zdobędę. Jedynie mogę odbierać tutaj te rzeczy z karnetu i odbierać te rzeczy z legendarnych stardropów. No to co, próbujemy pierwszy legendarny stardrop. Lecimy. Boom. Co? Okej. Pierwszy legendarny stardrop już Hank. Okej, może być. To teraz nie wiem, spróbujemy otworzyć tutaj Omega Boxa. Sprawdzimy, co dropnie. 5. Świecące 3. Poko, okej, spoko. Spoko, że poko. <laughs> Karl i Frank. O kurde, dużo tych rzeczy. Dropi, no. I gemy, ale gemy i tak się wzorują po kolejnym wejściu. Sprawdzimy, jak tam hiperdoładowanie, co dropnie w ogóle, bo... Aha, do Franka. No spoko, spoko. Nie wiem, co jeszcze. Dobra, spróbujemy jeszcze jednego Omega Boxa. O. Świecące 2. Rosa i Rico. Jak coś, to nie, jakby było za cicho, to ten. No jestem ogólnie na dworze i nie mogę. A ten, a no jest po prostu już późno. Aha, dobra, może być. Co jest? Ty! Ze zwykłego boksa mi ból dropnął. Okej, kolejna jakaś Omega, kolejny Omega Box w sensie. Świecące jeden i bum. Ale by było, jakbyśmy dropili legendę, nie? Brok jeszcze nie naprawiony. Ale niedługo już pewnie będzie. Dobra. To jeszcze jednego boksa. Znaczy małego boksa w sensie. Okej. Spróbujemy tego Omega Boxa. 10, o kurde. Świecące 1 i B, okej. Okej, okej. Fajnie, fajnie. Ej, tu chyba zawsze dropi 10 gemów dodatkowe. Okej. Omega Box 13. O kurde. Nie wiem, czy to jest rzadkie, bo z zwykłym Brawl Stars nigdy nie otwierałem Omega Boxów. Świecące 3. Barley. Okej, spoko. Nita. Dopiero teraz. <laughs> I kolcik, okej. Jeszcze jeden został nam rzadki zadymiarz.
Okej, patrzcie, teraz będzie legendarny od razu. No dobra, musi być Spike, nie? Jak Spike, to Spike. Ale ja tutaj nie będę odbierał chyba kredytów za bardzo. Nie, w ogóle nie będę raczej odbierał. Ewentualnie jak już będę. El Primo, dobra. Mamy wszystkich rzadkich zadymiarzy. Więc jest git. Spróbujemy Megaboxa. 5. Okej, nic. No to jeszcze Big Boxa może. Kurde, nie chcę kliknąłem o Megaboxa. No to może być. O, nic nie dropło. Chyba pierwszy raz. Dobra, Big Box. Lecimy. <gasps> Charlie, pierwszy mityczny. Świetnie. Okej, nie wiem, co jeszcze. Megaboxa. Znaczy o Megaboxa. Świecące dwa? Okej. Sam. I Mandiala. Nie no, niezły ten opening. Jeszcze. <laughs> Dajcie jeszcze raz. Boom, Penny. Jak coś, to Tosia coś skubie. Jakąś trawę czy coś. Nie, Tosia? <sighs> Już prawie 5 minut to otwieram. Co to drop? Co? Aha. Nie wiem. Niech będzie Frank. Dobra, kolejny Omega Box wlatuje. Boom. 10. No ale nic niestety nie ma. Okej, kolejny Omega Box. 11, to chyba coś będzie. Dokładnie. I Jessie. Dobra, fajnie. Tak, tu chyba zawsze są gemy jakieś. Dobra, spróbujemy teraz Star Dropy. Rzadki, mityczny. O kurde, skin pierwszy. Pierwszego skina mamy. Ten skin chyba dostępny, znaczy no, chyba już nie jest dostępny w zwykłym Brawl Stars.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Dobra, już? Tak szybko. No to co, lecimy jeszcze. 11, to chyba znowu coś jest. I... Jest! Uwaga, lecimy. Bum. Gaz. Dobra. Więc widzowie, nie wiem. Jeśli chcecie więcej odcinków z tego konta, to piszcie. Nie wiem, tutaj mogę coś odebrać. Aha. To... Dobra. Trzeba pucharki wbijać. 20 zadymiarzy. Dobra, więc jeśli chcecie więcej odcinków z tego konta, to napiszcie. Ja postaram się nagrać. No i co, no to by było chyba tyle, nie? No, dobra. Więc papatki!